Cześć kochani, witam na moim kanale. Dzisiaj w planie prezentacja albumu. Album wykonałam, słuchajcie, w ostatni weekend. E, posłużyły mi tutaj kolekcje Lemon Crafta. Nawet w sumie nie jestem pewna, czy to była jedna kolekcja, czy miałam tam w kartoniku elementy z dwóch kolekcji. E, na pewno Dear Diary Roses. I nie wiem, czy jeszcze nie było jakichś elementów z innych lemonkowych kolekcji w różu. Więc jeżeli tak, no to mi wybaczcie. <laughs> Nie będę już rozpoznawać poszczególnych elementów. Papierki z tej kolekcji miałam już dość długo i postanowiłam je wreszcie wykorzystać. Nadeszła idealna chwila na to, ponieważ przygotowywałam prezent urodzinowy dla pewnej osoby i właśnie użyłam tych papierów. Jak widzicie na okładce, która zresztą jest bazą z Eco-scrapbooking, nie wiem, czy kojarzycie ich bazy, jest to taka baza z czterema kartami. Nie wiem, czy za bardzo Wam się tu nie rozmazuje, nie za blisko. Jest to baza z czterema kartami. W środku są kieszenie. Jest obita białym płótnem i ma taki format troszeczkę zeszytowy, bym powiedziała. Na okładce widzimy kompozycję z elementów do wycięcia. Jedyny troszkę podniesiony o milimetr element to jest właśnie ten kwiatek. Wszystko inne jest dość płaskie, ponieważ zależało mi na tym, żeby ta okładka była w miarę, w miarę trwała, tak? Żeby ona po prostu, te elementy się nie podkształcały, nie poodginały. Pozwoliłam sobie troszkę poodginać te listki, które tutaj widzicie, natomiast całość jest dosyć płaska. Kompozycja, którą tu widzicie, została po prostu wycięta z arkusza. Karty to były um, jakieś elementy w dużym bloczku do wycięcia, a pozostałe elementy to są chyba elementy właśnie z tych die-cutsów do powycinania. Z tyłu tego albumu widzicie tylko moje logo. E, uważam, że te bazy są na tyle fajne, że nie muszę ich wszystkich stron obklejać. Po otwarciu widzimy tutaj dość sporą ilość mat, ponieważ mamy tutaj kieszeń, e, która jest po prostu um, zrobiona z zagiętego papieru, więc jest dość głęboka e, na jedno bigowanie, e, to znaczy podwójne bigowanie, tak to miało być. E, umieściłam tu oprócz dużej ilości mat na zdjęcia, które pomieszczą zdjęcia formatu dziesięć na piętnaście, kartkę, w której odręcznie zostaną wypisane życzenia urodzinowe. Kartka jest również dosyć płaska i jeżeli będzie chciała osoba obdarowana, później może zakleić te życzenia i również tutaj wpisać sobie coś po jednej stronie, a po drugiej stronie wkleić zdjęcie. Dlatego nie ma tutaj żadnych napisów w dniu urodzin ani nic takiego, ponieważ pomyślałam, że można tego użyć również później jako matę na zdjęcia.
Tutaj mamy zwykłą matę na zdjęcia bez dodatkowych zdobień, naklejoną na płasko. Tu trzeba pamiętać, że te przerwy między kartami w albumach Eco-scrapbooking nie są aż takie duże, więc trzeba to też wziąć pod uwagę, planując strony. Kolejna rzecz to są takie karty, gdzie stworzyłam właśnie tnąc arkusze, mi zostały takie niepełne strony, więc postanowiłam w ramach oszczędności papieru, bo staram się już troszeczkę mniej tego papieru marnować w trakcie tworzenia jednak albumów. Zabrakło mi tu dosłownie chyba po centymetrze, więc stworzyłam takie z dziurkacza koroneczki. One są już po prostu na płasko przyklejone klejem, jest możliwość wsunięcia po jednej macie z każdej strony. Kolejna kieszeń powstała przez wycięcie przeze mnie elementów z dołu strony i po prostu te elementy podklejone utworzyły mi kieszeń. Podobnie zrobiłam na stronie obok, jednak skoro wycinałam ten sam wzór, chciałam, żeby coś również pojawiło się po prawej stronie i dlatego podkleiłam, no coś tu mi leci, podkleiłam jeszcze tutaj z drugiej strony również elementy jeszcze dodatkowe do wycięcia, tak aby po prostu było troszeczkę przestrzeni zajętej również po prawej stronie. Następna rozkładówka, którą widzicie, są to klapki. Klapki, które otwieramy do góry i w dół. I teraz tu możemy w-, w-, przykleić zdjęcia. Jak widzicie, te oba arkusze do siebie pasują. Są to dwie połówki tej samej kartki. I mamy tutaj też format na zdjęcia dziesięć na piętnaście, więc swobodnie można tutaj takowe zdjęcia wkleić. Również tutaj, no, na te górne klapki już myślę, że nie ma takiej potrzeby. Klapki są oczywiście zamykane na magnesy. Kolejna strona to jest również e, oszczędność papieru polegająca na tym, że tutaj dodatkowy centymetr został nadbudowany paskiem z innej strony, e, wykończonej dziurkaczem, który jest tutaj spójny w całym albumie. No i generalnie na tą stronę została na płasko naklejona również mata, tak żeby po prostu ten dziurkacz nie przeszkadzał temu, co się znajduje z tej strony. Tu jak jeszcze widzicie, nie ma sznureczka, za chwilę go dołożę. Zupełnie o nim zapomniałam, ale tak jak mówię, świeżo dopiero skończyłam tą pracę. No i tutaj będzie sznureczek, odginamy te klapeczki i mamy tutaj wodospad na kilka zdjęć, właśnie zabezpieczane sznureczkiem, tak żeby nie kolidował jakoś zanadto z tą stroną. Jest tutaj dość mocne bigowanie, w razie czego, żeby te karty po wklejeniu zdjęć mogły się troszeczkę rozrosnąć.
Jeszcze tu chyba wstawię nita w kolorze złotym, tak żeby zabezpieczyć dodatkowo te dziurki. Tu jak widzicie są maty. Maty zrobiłam na dwa sposoby. Może powyciągam troszkę i Wam pokażę. Pierwszy rodzaj maty to jest po prostu, zobaczcie, karta z kolekcji z przyklejonym kółeczkiem. Ona jest już z automatu dwustronna, no bo wiecie, papiery są lemonka dwustronne. Więc tego typu mamy maty. I drugi rodzaj mat, który zrobiłam, czekajcie, bo mi tutaj jeszcze jest aż tak niewyrobione. I drugi rodzaj mat, który widzicie, są to maty tego typu, czyli posłużyły mi tutaj paski z arkusza, który tam jeszcze został, a właściwie ścinków z tego arkusza i dodatkowo naklejone kółeczko z tyłu jest gładka, czyli mamy takie dwa rodzaje mat e, ułożone naprzemiennie, dwie takie i dwie takie. Jak widzicie, tutaj się pomieszczą zdjęcia albo formatu dziesięć na piętnaście, albo wręcz większe. Czekajcie, muszę tu na wprost włożyć. Starałam się, żeby te kółeczka ułożyły taki, widzicie, równy tutaj wzor, wzorek, żeby było po prostu wygodnie je wyciągać. No i to już wszystko na dzisiaj. Słuchajcie, napiszcie mi, czy podoba Wam się taki e, prosty, lecz dość pakowny albumik na gotowej bazie. Czy kiedykolwiek tworzyliście w ogóle na tym rodzaju bazy z Eco-scrapbooking i jakie macie ewentualnie na ten temat refleksje, jeżeli mieliście już z niej przyjemność bądź nieprzyjemność e, tworzyć. No to ja się już z Wami żegnam na dziś. No i wypatrujcie tego mojego filmiku e, z kwiatkami, który zapowiadałam już ostatnio, ale wiecie jak to jest, czasami wpadnie dodatkowy projekt i plany nieco na publikację się przestawiają. No to ja się kolejny raz żegnam. Pa, pa!